Dzień dobry, kochani. Witam Was już w okolicach Różana. Teraz jesteśmy w Suchcicach, w Bożym Ognisku. I no tutaj tylko tak króciutko, króciusieńko, zaraz Wam pokażę. Tu jest takie gospodarstwo i jest wieczysta adoracja. Jest kaplica Pana Jezusa. Jest... Ja już tu kiedyś byłam. Jest yy, dom pielgrzyma. Jest piękna droga krzyżowa w polu. No i tutaj jest figurka Matki Bożej. Właśnie się zbliżamy. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami. No. I nie wiem, czy widzicie, czy zobaczycie, czy nie, ale tam w polu z kamieni jest droga krzyżowa. Hmm. Ale tu pełno jest pszczółek, pszczółki. Kiedyś tu była sadzawka, patrzę, nie ma, no trochę się zmieniło. Taka fajna brama jest na drogę krzyżową. A jest sadzawka, mostek jest zrobiony. O, ja tu nie byłam ze dwa, trzy lata. Jest fajny mostek. Widzicie, jak fajnie, pewno można jakieś rybki maleńkie tam w tej sadzawce może są. Można pokarmić. A tutaj się zaczyna droga krzyżowa.
O, nawet pałki rosną. Ojej, a to jest rzadkość. Powiem wam, że teraz nad stawami to rzadko widziałam pałki. Dawno nie widziałam tych pałek tataraku. Hmm? Cisza, spokój. Można, można porozmyślać nad swoim życiem. Pomodlić się, poprosić, podziękować. No, no nie wolno tam daleko iść do tych wszystkich stacji. Całego aż tam pod las się ciągną. A nie jest góra, Golgota, krzyż. Także kochani, i jeszcze taka króciusieńka, króciusieńki filmik wam pokażę. Niedzielny.
Tak. Cieplutko mamy. Cieplutko, piękną pogodę. Przyjemny, krótki spacerek, wyprawa. Kochani, będę, będę się z wami żegnać. Do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Życzę wam. Pa!